Panie profesorze, chciałbym, abyśmy się zatrzymali przy poszczególnych przypadkach zachorowań na raka nerkowo-komórkowego, bo zastanawiam się, czy jest to choroba, która przebiega w sposób powtarzalny, czy jest to sprawa najzupełniej indywidualna. No i pytanie, jakie może ona siać spustoszenie w naszym organizmie i czy to wszystko jest uzależnione od tego, kiedy i w jakim momencie ta choroba zostanie wykryta, no i w którym momencie zastosujemy odpowiednie oczywiście leczenie.
Znaczy, nowotwór nerki możemy podzielić na dwa zasadnicze etapy. Pierwszym etapem jest etap zwykle ograniczony do nerki, ale taki etap, w którym leczenie chirurgiczne może doprowadzić do całkowitego usunięcia wszystkich ognisk nowotworowych. Ja mówię, że zasadniczo jest to etap choroby ograniczony do nerki, guz w nerce, ale to może być również pojedynczy przerzut na przykład w płucu. My możemy usunąć pojedynczą zmianę, co daje dużo lepsze efekty niż jakiekolwiek leczenie systemowe. Oczywiście im wcześniej, tym lepiej, dlatego że mniejsze guzy, ale tutaj mój doskonały specjalista, urolog, pan profesor Chłosta, mówił już, jak rozumiem, o leczeniu chirurgicznym nerki. Proszę pamiętać, że miąższ nerki to jest taka struktura, która nam się przyda. Więc jeżeli my jesteśmy w stanie poprosić urologów, no zresztą urolodzy sami podejmują taką decyzję, że mogą usunąć wyłącznie guz nerki, to doskonale, dlatego że zostaje miąższ nerki, który jest nam potrzebny do dobrego funkcjonowania w dobrej formie. Natomiast problem się zaczyna wtedy, kiedy jest kres możliwości leczenia chirurgicznego, to znaczy kiedy wiemy, że nie jesteśmy w stanie usunąć choroby nowotworowej w całości. I to jest już domena onkologów. Tacy pacjenci są domeną onkologów, ale dość istotne są tutaj statystyki, które niestety wcale nie są takie rewelacyjne. One mówią, że nieco mniej niż połowa pacjentów ginie z powodu raka nerki, jeżeli ta choroba została rozpoznana. Oczywiście statystyki są różne w zależności od kraju, w zależności od stopnia zaawansowania, ale proszę pamiętać, że część pacjentów zgłasza się do nas już na etapie, kiedy choroba jest przerzutowa, ale u części pacjentów, mimo że zostało wdrożone odpowiednie leczenie operacyjne, jednak ten postęp choroby się później widzi, później się pojawiają zmiany przerzutowe, które nie są operacyjne albo mogą nie być operacyjne. No i to jest etap choroby, kiedy pacjent powinien trafić do onkologa.
Bardzo się cieszę, że wspomniał pan rozmowę oczywiście z profesorem Chłostą i niejako wyprzedził moje pytanie, bo również chciałem nawiązać do tych statystyk, które pan profesor Chłosta przytaczał na antenie Radiokliniki, mianowicie o tych 40 do 60% pacjentów, którzy mają szansę na całkowite wyleczenie. Jak rozumiem, te statystyki pana zdaniem nie są najgorsze, ale mogłyby być lepsze oczywiście, tak?
Myślę, że to znaczy bardzo się obawiam, że trend poprawy statystyk został zahamowany.
Mhm.
Rzeczywiście ostatnio, jeszcze przed COVID-em, myśmy bardzo dużo widzieli pacjentów, u których nowotwór został wykryty w przypadkowym badaniu USG. Pacjent miał wycięty guz i na tym się kończyła przygoda pacjenta z procesem leczniczym. Później oczywiście pacjenci są obserwowani. My nie zostawiamy pacjentów po leczeniu choroby nowotworowej bez naszego nadzoru. Natomiast nie mam oczywiście na to twardych danych, dlatego że do tego są potrzebne dużo większe rejestry i sprawdzenie, w jakich stopniach zaawansowania pacjenci się zgłaszają. Natomiast obawiam się, że czeka nas fala pacjentów, którzy niestety się zgłaszają już w fazach bardziej zaawansowanych choroby. Myśmy zauważyli w Centrum Onkologii, w Narodowym Instytucie Onkologii w Warszawie spadek zgłaszalności pacjentów, zwłaszcza przy pierwszej fali COVID-a. I wydaje mi się, że to niestety przełoży się na dość niedobre statystyki później.